Pewno będzie win.
Dobrze nam strasznie idzie.
Możesz ten karabin bojowy niebieski.
Ale ja wolę MK. Ja się zamieniłem w ducha.
Ja też.
Ej, to jest furgonetka do resetowania.
Ale to...
Idziemy do tego domu?
Ja zanurkuję teraz i ja takie kozackie coś zrobię, że gęba opada.
Ktoś chciał ammo do pompy.
Ja chciałem, ale już mam.
Dobra.
Gdzie wy jesteście? A tam.
Za tobą. To jest szynka.
Słyszę skrzynkę.
Ja wiem, gdzie ona jest. Dobra, ale słabe broń. Nie, to nie było.
O, jest właśnie.
Ej! Julek, pa jakiego mam kilofa?
Pokaż.
Na dole.
Gdzie?
Ja mam z naleśnikiem kilof.
Ej, widzę, widzę.
Naleśnik.
Ja mam taki.
No on jest też spoko.
Tos.
To.
Jest 10 typów, musimy się chyba...
Malutko.
Ktoś jest sam.
Tak.
A skąd wiecie?
No bo 3 plus 3 plus 3 to jest 9, a dodatkowo 3 to by było 12.
Bo to są trójki.
Okej, fajnie, ale wiecie co? Mogą być dwa razy pary i raz trójki.
Nie zbieramy.
Nie.
Żeby ulepszyć pot.
Nie.
To
Połamane. Takie.
Chodź. O, małe potki. Mała potka. Julek, weź małą potkę.
Śrubki. Nie chcę.
strzelają.
Ale możesz ją wypić.
Ale nie chcę.
Trzy strzały. Słyszę strzały, biegną.
Aha, jesteś niepoważny w takim razie.
No dobrze, no to jestem. Nie chcę. Po prostu nie chcę. Ulepszam kombata.
Ale po prostu sobie możesz wypić.
Ulepszyłem kombat.
Coś ci się stało, bo kto normalnie nie bierze potki, jak może sobie ją wypić?
No trzeba mieć więcej ammo.
Już wypiłeś. Do strefy, do strefy, do strefy.
Widzę właśnie, zauważyłem. Ale strasznie mała strefa.
A tyle osób, co nie?
9, o, idzie tutaj, jedna zginęła, nie?
Jedna zginęła, no. Typy!
Ja jestem w strefie.
Lambem!
Faktycznie widzę.
Dobra, jakiś to jest totalny noob.
Typ, widzę typa.
Dobra, Julek, on ma twoją ulubioną broń.
Kurde, już mamy chłopak.
Czyli ty go musisz pokonać. Palą się, dobra.
Dobrze, o?
Palą się, zginęli od... Ej, ktoś jeszcze do nas... A nie. Ktoś jest?
Ze snajperki ktoś jest.
Ej, dobra, tu ktoś jeszcze jest. Poleciał.
Chodź.
Ma ktoś apteczkę?
Ja nie mam niestety, ja mam same bronie.
Ja też nie mam.
Strzelał do mnie ktoś. Strzelił do mnie, chyba z domu tego.
Którego?
Nie, tu jest... Do tego proszę pana nie strzelać. O tutaj co jest, bo on nas może uleczyć. Poproszę tutaj, żeby tu... Tutaj medytuj. Z nim wtedy dostaniemy kewa, leczonko dostaniemy. To nikogo nie obchodzi, że koło nas strzelają typy. Ej, typ do nas leci.
Kurde, strzela, jak nie wiem co.
Tam jest typ. Tam jest typ.
Ty, ja go nie widzę. A dobra.
Chodźcie się do domu.
Widzę typa, jak płynie.
Ej, z wody tutaj jest. Dobra, jeden leży.
Widzę typa.
O kurde, dostaję, dostaję.
Gdzie
O kurde!
Ała, ała! 92, 92, 92, idę tam.
Ginie, leży jeden.
Dobra, leży. Uwaga, ktoś do nas leci. Typ tu jest. Dobra.
Dobra, on za strefę.
Pomocy, pomocy, pomocy. Podnieście.
Podnieś go. Ja nie wiem, gdzie jest typ.
Ej, my to wygramy. Ostatni typ został.
Ała!
Lecz, lecz, Julek, lecz Capone, Julek.
Zostałem. Ale nie mogę! Bo ktoś mnie podpalił.
Ale Julek też zginął. Dawaj! Zabijemy go! Ja też ginę.
Zginąłem.
Ja też. Dawaj, wygramy to!
Wygrasz to, dawaj, zrób to. Dla nas.
Wygramy!
Uwaga, bo tu strefa się zmniejsza. Uciekaj do strefy.
Dobra, musiałem na początku ładować.
Jest tam!
Jest tam typ, jest tam typ.
Jest tam!
Może ze snajperki ci będzie łatwiej. Ale tam ze mnie wyleciała.
Dobra, dostał! Mam biało!
Ej, tego nie używaj. Nie ma sensu. Ej, uwaga, bo się oko zmniejsza.
Uwaga! Dawaj! Dawaj!
Dawaj! 24 dostał. Ale uwaga, bo strefa.
Dobra, dostał, leci do ciebie, leci do ciebie!
Strefa.
Jest!
Mamy to!
Zginął w pożarze czy co?
Zginął, chyba w strefie.
Sztos była ta gra. Do lobby. Ta gra była najlepszą grą.
Julkowi się baterie rozładowały w padzie, już zmieniamy.
Ale sztos.
Udało się w końcu.
No.